W tym filmie ogarniemy całą potrzebną teorię do matury z chemizmu życia i będziemy mogli od razu zrobić po tym filmie zadania. Do tego wypiszę Wam, które zadania da się zrobić po danej partii materiału, żebyście tą wiedzę zaaplikowali w jakiś sposób praktycznie. Siema, nazywam się Michał i aktualnie idę na trzeci rok lekarskiego i sam przygotowywałem się do matury z biologii i chemii w ostatnim roku maturalnym samemu i od zera, więc dla mnie jest mega istotne to, żeby Wam wyciąć to, co jest nieistotne. Wszystkie te fakty, które są podawane w podręcznikach i nie aplikują się do końca na maturę, więc dlatego ten film jest taki krótki i tak wygodnie z niego wyciągnąć wiedzę i bardzo łatwo sobie tą wiedzę później odświeżyć, więc zapiszcie to sobie i w, i w trakcie przygotowań do matury, jak czegoś zapomnicie, to możecie sobie wrócić. Więc zaczynamy. Do tego mam dla Was coś, co sprawi, że nauka tego tematu będzie kilkakrotnie szybsza, ale to za chwilę. Na razie przechodzimy do teorii. Chemizm życia jest trochę specyficznym działem, bo tutaj jest mało takiej biologii do zrozumienia, bardziej, jest takie, bardziej są takie rzeczy do wkucia i te rzeczy do wkucia po prostu przedstawię Wam rzeczy, które są tylko i wyłącznie istotne. Więc zaczynając, mamy mikro i makroelementy. Makro to są te, których udział w budowie organizmu jest większy od zero przecinek zero jeden, a mikro to taki, który jest mniejszy niż zero przecinek zero jeden procent. I w makro mamy dwa podtypy, mamy biogenne i całą resztę, cała, cała reszta nie dostała ciekawej nazwy biologicznej. Biogenne C H O N S P, trzeba zapamiętać. I to jest szkielet budowy wszystkich tych węglowodanów, białek, tłuszczy, jakby jest szkielet tych podstawowych związków organicznych, więc e, tych związków organicznych, które budują organizmy, więc to musimy pamiętać. Teraz po kolei co robią pierwiastki. Siarka, moskit siarczkowej, keratyna. Jeśli paliliście kiedyś włosy swoje albo czyjeś, to jest zapach siarki, jest, no nie będziemy kłamać, jest. Dalej mamy fosfor, A T P buduje i ma grupę fosforanową. Jakby jest to całkiem łatwe, bo P i P to jest to samo P. No i grupa fosforanowa, łatwa sprawa. Gdyby was ktoś zapytał, gdzie w człowieku jest fosfor, to w kościach. I dałem przykład kości, żeby się też aplikował do wapnia, żebyście nie musieli się uczyć dwóch rzeczy. I wapń bierze udział w krzepnięciu i impulsie nerwowym, skurczu, no do wkucia. E, magnez jest trochę inny niż cała reszta tutaj rzeczy, które będą o, zaraz, bo jest składnikiem chlorofilu, aktywatorem enzymów potrzebnym do syntezy A T P, trochę z innej beczki i przy, jakby synte-, przy fotosyntezie to wyjdzie, co robi magnez w tym wszystkim. Dalej mamy Na, K i C L. E, Na i K robi pompę sodowo-potasową, kto by się spodziewał. I jakby się ktoś z Was zapytał o chlor, bo jego zazwyczaj nie ma w tabelkach, a jest pierwiastkiem biogennym, więc teoretycznie są wymagania. Regulacja turgoru komórki, impuls K N A C L zadziała. No i jeśli chodzi o impuls, to mamy C A K N A C L, więc jakby można po prostu ten magnes sobie w nauce ułożyć wyżej, żeby Wam się z tym nie łączył i będziecie mieli jedną rzecz, którą możecie powtarzać do każdego.
Idąc dalej, mamy mikroelementy. Zrobiliśmy makro, robimy mikro. E, jeśli chodzi o mikroelementy, to mamy Fe, czyli żelazo. Żelazo robi nam hemoglobinę i F A D, F, F, O, łączy się. No i jeśli kiedykolwiek piliście krew, co jest nie do końca legalne, to ma metaliczny posmak. Dlatego ma metaliczny posmak. Jakby biologia uczy i bawi tych ludzi, których krwi nie... <laughs> Szczególnie tych, których piliście krew. Dalej idąc, mamy I. I, czyli jod. I jod ma takie najbardziej wyrwane z kontekstu informacje. Hormony tarczycy odpowiadające za wzrost i metabolizm, czyli wzrost, wzrost taki i wzrost metabolizmu. I jest to dziwne, ale jest to wykorzystywane w zadaniach w taki sposób, że na przykład była sobie kijanka, kijanka nie urosła i nie miała jodu. Dlaczego nie urosła? Odpowiedz nam, wyjaśnij. Nie? I więc musicie powiedzieć, nie urosła, bo jod jest istotny w hormonach, które... I brak tych hormonów sprawił, że nie... Brak hormonów, które wzrost, no nie, nie wzrosła, więc nie była, nie zrobiła się żabą. Przykre. Jakby przykład z kijanką jest całkiem spoko na maturę. Dzi-, jakby <laughs> trochę ich rozumiem, że nie dają na przykład przykładu, że dziecko było niedorozwinięte czy coś takiego. Takie jakieś hardkorowe. Myślę, że matura z biologii byłaby ciekawsza wtedy, gdyby dawali hardkorowe przykłady. Napiszcie w komentarzu. <laughs> Mówienie takich rzeczy jakby YouTube'owych jest mega dziwne, ale możecie napisać, czy hardkorowe przykłady na maturze sprawiłyby, że byłaby ciekawsza. Idąc dalej. F to zęby. I tyle. Lecimy dalej. Tak są te rzeczy ułożone w układzie okresowym, więc trochę łatwiej będzie Wam to zapamiętać. Mam nadzieję, że takie ułożenie Wam pomoże. Zakreślone to są biogenne. Tu są zadania, które się aplikują do tego. Polecam zrobić zadania. Tyle. Oddziaływania. Oddziaływania mamy takie. Mamy siły Van der Waalsa, czwartorzędowa struktura białek, tyle musimy wiedzieć. Siły hydrofobowe i hydrofilowe. Hydrofobowe boi się wody, hydrofilowe lubi wodę, więc jak jakaś cząsteczka ma fragment hydrofilowy, to on pójdzie do wody, a jeśli cząsteczka ma fragment hydrofobowy, to pójdzie tam, gdzie nie ma wody. I tyle, zrobi się to samoistnie i super i fajnie. Wiązanie wodorowe najłatwiej wkuć sobie definicję, bo pytają o to szczegółowo i jeśli którakolwiek z warunków w tej definicji nie zostanie spełniony, to nie będzie wiązania wodorowego i jeśli chodzi o wiązanie wodorowe, to najlepiej zrobić z pięć zadań z tego i będziecie to umieć. E, dalej mamy wodę, która się wydaje całkiem przyjemną rzeczą. Środowisko reakcji, ok, gęstość mniejsza w stanie stałym i największa w czterech stopniach, czyli lód idzie na górę, woda cztery stopnie idzie na dół, tak to działa w zbiorniku. E, napięcie powierzchniowe, czyli robi się błonka, po której może sobie hasać wesoło nartnik. E, wysokie ciepło właściwe, czyli dużo energii trzeba włożyć, żeby ogrzać wodę na przykład, czyli woda musi zebrać dużo energii, czyli ciepła z otoczenia, żeby na przykład wyparować. I tyle. Przykładowe zadania, które do tego zrobić, to te, zróbcie, zapamiętane. Przechodzimy teraz do węglowodanów. Mega ciekawe. I węglowodany sobie omówimy na systematyce, bo systematykę i tak musicie znać i funkcje też musicie znać, więc ogarniemy dwie rzeczy naraz. Po pierwsze, pierwiastki, które budują węglowodany, C H O. Musimy wiedzieć, które pierwiastki budują które te związki i no, musimy to wiedzieć. Po pierwsze mamy, więc, po pierwsze mamy monosacharydy. Monosacharydy, czyli taki cukier, jeden sobie siedzi i jakby mamy systematykę w systematyce, bo to biologia. To się dzieli na triozy, pentozy i heksozy. Triozy trzy węgle, pentozy pięć węgli, heksozy sześć węgli. Atomów węgla piszemy na maturze. Ja mogę mówić węgli, bo ja już napisałem maturę. Atomów węgla. E, I triozy, aldehyd glicerynowy jako przykład, pierwotny produkt fotosyntezy, który jakby nie jest wymagany na maturze na tym poziomie, na tym nie, nie ma tych wymagań w tym temacie, ale daję wam, żebyście wiedzieli, że triozy też istnieją. Pentozy, deoksyryboza i ryboza, łatwe, D N A, kojarzymy, fajna sprawa. Heksozy, glukoza, fruktoza, galaktoza, musimy wiedzieć, że to są heksozy. I musimy wiedzieć, że wiązanie, które łączy heksozy i pentozy, na przykład jakby jak się łączą dwa monosacharydy, to mamy wiązanie glikozydowe. I musimy wiedzieć, jak wyglądają pentozy i heksozy, tutaj wypisane. I musimy wiedzieć, jak wygląda wiązanie glikozydowe. I te rzeczy będą na chemii, więc ja bym się tego teraz nie wkuwał, będzie przy dziale węglowodany, więc tam będzie miało większe zastosowanie, więc teraz się tego nie wkuwajcie. Ok? <laughs> Dalej mamy sacharydy. Sacharydy mamy glukozę, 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 glukoza, galaktoza, fruktoza. Bo oligosacharydy to są połączone monosacharydy i musimy wiedzieć, z jakiego połączenia co powstaje. Glukoza, fruktoza, sacharoza, glukoza, galaktoza, galaktoza. Powstaje laktoza, glukoza, glukoza, powstaje maltoza. Mega przyjemna sprawa. Eee, dalej mamy polisacharydy, mamy amylozy i amylopektyny. Amylozy są proste i są, mają wiązanie alfa-glikozydowe. Alfa-glikozydowe jest bardziej wytrzymałe od beta, czyli jeśli mamy bardziej wytrzymałe wiązanie, to będziemy mieli funkcję budulcową. Przykładem jest chityna, buduje ścianę komórkową grzybów, celuloza ścianę komórkową roślin. Proste. Amylopektyny, beta-glikozydowe i amylopektyny mamy rozgałęzione substancje zapasowe, skrobia rośliny, glikogen rośliny, czyli substancja zapasowa u roślin, substancja zapasowa u zwierząt. I mieliśmy wcześniej w wymaganiach jakby wykrywanie ogólnie węglowodanów, teraz jest bardziej sprecyzowane, że mamy umieć wykryć skrobię, wykrywamy z płynem Lugola. I tyle. I jeśli ci się wydaje, że to jest mega dużo teorii i mega ciężko to będzie ogarnąć, to tak, faktycznie będzie to mega ciężko ogarnąć, ale fiszki, które zrobiłem specjalnie dla Ciebie i są w pełni darmowe i są w linku w opisie, więc, więc sobie tam klikasz i je dostajesz. Mają tą całą teorię do matury potrzebną z tego działu i są też w programie, który bardzo ułatwia Wam efektywną naukę, więc obczajcie to sobie, jest to w pełni darmowe i bardzo Wam pomoże ogarnąć ten pierwszy dział.
E, węglowodanów nie lubi C K E. Jest mało zadań z węglowodanów. Jakby szukałem całe trzydzieści sekund na Biolog Help i znalazłem tylko jedno. Dalej mamy lipidy. Lipidy to jest C H O N P bez S. Można zapamiętać w ten sposób, że jest wszystko bez S, bo w słowie lipidy nie ma S. Nie? Że ja jestem już nienormalny. Jest całkiem możliwe, że takie rzeczy mi przychodzą do głowy dlatego, że, dlatego, że nie jestem całkowicie normalny. <laughs> Jakby uczę biologii. E, I lipidy mają najnudniejszą rzecz na świecie, czyli systematykę. I lipidy się dzielą na tłuszcze, muszę to powiedzieć, no, no sorry. Lipidy dzielą się na tłuszcze właściwe i, nasys-, i tłuszcze właściwe są na nasycone i nienasycone. Nasycone są zwyk-, zwierzęce i stałe, nienasycone są roślinne i płynne. I to musimy wiedzieć, przy wyjątkiem jest tran, bo tran jest płynny. E, proste, mamy woski, na przykład kutykula, istotne. E, złożone to jak mamy lipid i był sam, to był prosty, a jak mamy lipid plus coś, to mamy złożony, czyli mamy lipid plus coś, plus coś z fosforem, to mamy fosfolipid, plus coś z glikocukrem, to znaczy, że mamy glikolipid. No będzie, jakby wróci to na budowie błony komórkowej, więc się nie bójcie. Izoprenowe lipidy to na przykład steroidy, karotenoidy, przykładem steroidu jest cholesterol. Wybitne wkuwanie, polecam biologię. I musimy wiedzieć, jakie wiązania budują lipidy i te wiązania też będą ogarnięte na chemii, bardziej w szczegółach, więc nie ma po co się tego teraz uczyć. I C K E też nie lubi lipidów. Te zadania są takie. Jeśli chodzi o funkcję, węglowodany to jest funkcja energetyczna, lipid i też funkcja zapasowa. Lipidy lepiej pełnią funkcję zapasową od węglowodanów, ale też nie są tego typu energetyczne, że jesz i od razu masz tą energię. Wiecie, o co chodzi. Węglowodany są bardziej szybka energia, lipidy bardziej odłożymy na później tego typu energia, żebyśmy też nie, nie, nie ustawiali ich w jednym rzędzie, bo, w, bo to ustawienie w jednym rzędzie nie jest do końca właściwe i wykorzystują to w zadaniach niestety przeciwko nam. I jeszcze lipidy to warstwa izolacyjna od zimna, jakby tłuszczu. Nie? To jest to, co musimy wiedzieć, to zadanie pokazałem. Białka, musicie zrozumieć, że na biologii kochają. Tak samo jak C K E i biolodzy kochają białka. Na tyle je, je kochają, że dali im dwie systematyki. Białkom się powodzi w życiu. Po pierwsze, systematyka pierwsza wygląda tak, że mamy włókniste i mamy kuliste. Białka włókniste to są fibrylarne, nierozpuszczalne w wodzie, więc są budulcowe, bo jak się nam coś nie, nie rozpuszcza w wodzie, to będzie dobrze budować, bo gdyby nam się, nie wiem, mięśnie zaczynały rozpuszczać w wodzie, to nie byłoby fajnie. Przykładem jest kolagen i keratyna. Warto zapamiętać, gdzie jest kolagen i keratyna, że keratyna włosy, kolagen e, skóra właściwa, substancja międzykomórkowa, to warto wiedzieć. Globularne dzielimy na histony, albuminy, globuliny. Histony są wyjątkowo nierozpuszczalne, budują D N A.
Bardziej szczegółowo będzie przy D N A. Albuminy, transport we krwi, globuliny, immunoglobuliny, jak ktoś jest po immunologii, to mu coś mówi. E, po układzie immunologicznym to mu coś mówi, jak nie jest, to, to nie, nie dostąpił tego zaszczytu. Dalej mamy kolejny podział. Kolejny podział jest mega ambitny, bo się dzieli na proste i złożone. Proste to jest aminokwas i aminokwas, czyli jakby białko bez żadnych ciekawych dodatków. Złożone to jest białko plus coś, na przykład metaloproteiny, nie zgadnijcie, jest tam metal. I tyle. Dalej mamy podpunkt pod tytułem kilka losowych informacji, bo prowadzący prezentację jest mega leniwy i nie wymyślił mądrego podpunktu. Przykładem jest denaturacja i trzeba wiedzieć, że jakby jak ogrzewamy białko, to białko traci strukturę przestrzenną, przez co traci funkcję. I jeśli chcemy sprawdzić, czy gdzieś działa białko, to po prostu używamy tej denaturacji, bo jak ogrzejemy i nam na przykład dana reakcja nie zajdzie, to znaczy, że zdenaturowaliśmy białko, które było istotne przy tej reakcji, więc tam było białko wcześniej. Wy ogarniecie, ogarniecie to przy pierwszym zadaniu z doświadczeń, które jest dla Was przygotowane później. Dalej mamy, że białka są budowane z aminokwasów połączonych wiązaniem peptydowym. Bardzo istotne. Jeśli chodzi o białka, to białka mają praktycznie wszystkie funkcje. Jeśli chodzi o wszystkie funkcje, to raczej nie bierzemy białek jako rzeczy energetycznych. Jeśli na przykład nie umieramy zbytnio z głodu, bo białka są takie, jak już skończymy węglowodany i skończymy tłuszcze, to dopiero idziemy do białek. Tak jest to ogólny, ogólny zamysł jest taki, że białka raczej pierwsze spalane nie są. Taka jest idea. E, dalej mamy rzędowość białek i z rzędowości białek jest najwięcej zadań z tego działu, więc zostawione jest oczywiście na koniec dla tych, którzy właśnie zostali do końca i dali lajka, i dali komentarz. Mówienie tych dziwnych YouTube'owych rzeczy jest mega, mega dziwne. Ale dobra. Rzędowość białek jest istotna, więc ją uprościliśmy. Po pierwsze, pierwszy mamy cztery poziomy rzędowości. Pierwszy to jest łańcuch polipeptydowy, czyli mamy aminokwas, aminokwas, aminokwas. To jakiejś struktury ciekawej nie tworzy, jest niefunkcjonalny, czyli nie pełni żadnej funkcji. Dalej, oprócz tego, co jest w pierwszym podpunkcie, dochodzą nam wiązania wodorowe, czyli nam to białko będzie jakoś się układać. Mamy albo ziół, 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 czyli beta harmonijka, albo mamy ziół, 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 czyli alfa helisa. I musimy wiedzieć, że tam dochodzą wiązania wodorowe, nadal jest niefunkcjonalne. Dalej wchodzimy na pole rzeczy funkcjonalnych i to jest łańcuch polipeptydowy, gdzie oczywiście działają wiązania wodorowe, bo to się dodaje. I dochodzą jeszcze mostki disiarczkowe. I to jest już funkcjonalne. Dalej mamy czwartorzędowy, który też jest funkcjonalny i tutaj nic nie dochodzi. Ale dochodzi nam to, że mamy dwa. Jeśli się składa z dwóch i działa, to znaczy, że to będzie czwartorzędowy. I na maturze jest to tak rozrysowane, że to jest, widzicie, że tu jest kilka łańcuchów. Jeden, drugi, trzeci, więc wiadomo, że to będzie, wi-, wiadomo, że to będzie ten e, czwarto, a to będzie pierwszo. E, że to będzie czwarto, a to będzie trzecio.
I jeśli chodzi o przykłady, mamy mioglobinę i hemoglobinę. Mioglobina transportuje tlen w mięśniach, a hemoglobina w ogólnie. Jeśli chcecie się tego nauczyć dużo szybciej i dużo wygodniej, to polecam fiszki, które zrobiłem specjalnie dla Was, są w pełni darmowe i są w linku w opisie. Ogarnijcie to sobie, bo włożyłem, włożyłem w to sporo pracy i inni by charge'owali za to trochę siana, a ja tego nie robię jeszcze.